Cześć, z tej strony Michał Michalski. Bardzo serdecznie witam Cię w pierwszym wideo z cyklu Akademia Nawyków. Cieszę się, że tu jesteś, rozsiądź się wygodnie. Mamy dzisiaj konkretny problem do omówienia. Otóż chciałbym zająć się pokonaniem jednego z największych nawyków, który funkcjonuje, czyli podjadania niezdrowych przekąsek. W szczególności podjadania tych przekąsek wieczorem bądź w nocy. Oraz opowiem Ci, w jaki sposób jeden mechanizm może połączyć podjadanie niezdrowych przekąsek z byciem produktywnym i efektywnym w pracy. Otóż na początku warto wspomnieć, że kiedy pytam ludzi o to, co chcą osiągnąć generalnie albo jakie mają postanowienia noworoczne, to bardzo często mówią o takich dwóch rzeczach. Po pierwsze, chcą coś zrobić, chcą coś osiągnąć. Mają taki wysoki poziom dążenia do osiągnięć, czyli na przykład chcą mieć lepszą pracę, więcej pieniędzy zarabiać, albo na przykład mieć coraz to więcej ciekawych podróży. Drugą taką rzeczą, której ludzie mi mówią, kiedy ich pytam, co chcą zrealizować, jest to, czego tak naprawdę nie chcą zrobić, czyli unikanie, czyli czego chcą uniknąć. Mówią na przykład, że chcą pozbyć się marnowania czasu na social mediach, oglądania tylu seriali, jedzenia fast foodów, palenia bądź picia i tak dalej. Takie popularne sprawy. I teraz mamy jedną rzecz, która łączy te dwa dążenia, która łączy te dwa pragnienia ludzi. Żeby to w pełni zrozumieć, na początku przytoczę Ci krótką anegdotę. Amerykański badacz dr B.J. Fogg, który specjalizuje się w badaniu Tiny Habits, czyli tak zwanych małych nawyków. Możemy powiedzieć, że to jest metoda Kaizen, jeżeli chodzi o nawyki. Badacz ten zastanowił się, jaki ma taki nawyk, który bardzo mu doskwiera i przypomniało mu się, że to jest podjadanie popcornu z paczki, wiesz, z folii. I stwierdził, że jeżeli ten popcorn zabierze z kuchni i odłoży go w zupełnie inne, trudno dostępne miejsce, to będzie mu lepiej, więc tak też zrobił. Poszedł do garażu, wystawił drabinę, wszedł i położył popcorn w trudno dostępnym miejscu. Jak się okazało, zaobserwował, że nie dość, że tego popcornu praktycznie nie je, to jeszcze w ogóle zapomina o tym, że ma ochotę, aby ten popcorn zjeść. Czyli tak naprawdę nawyk, który u niego funkcjonował przez kilka lat, którym było regularne podjadanie tego popcornu, to przestał funkcjonować bardzo szybko. Jak to możliwe? Otóż jest taki jeden mechanizm, o którym bardzo mocno większość z nas zapomina. Jest nim otoczenie, a raczej transformacja naszego otoczenia, tak by było ono wspierające. Otóż człowiek, jego rezultaty, jego zachowania to jest osobowość, to co ma w sobie, przekonania, myśli i tak dalej, w połączeniu z otoczeniem. Czyli tak naprawdę rezultaty człowieka to jest jego osobowość, jego predyspozycje, umiejętności i tak dalej, plus otoczenie, w jakim jest. I my bardzo często mówimy, że trzeba zmienić swoje otoczenie, że dobrze byłoby na przykład otaczać się wartościowymi ludźmi i tak dalej, Ale ja chcę na to spojrzeć w zupełnie inny sposób. Jeżeli masz nawyk, który Ci przeszkadza, albo chcesz zbudować nawyk, który będzie służył Twojej produktywności, to zadbaj o to, aby otoczenie wspierało Cię w byciu produktywnym, albo żeby wspierało Cię w tym, aby pewnych nawyków nie wykonywać. Jeżeli byłeś kiedyś na moim wystąpieniu bądź czytałeś moją książkę, to znasz zapewne schemat pętli nawyku. Wiesz, że są trzy elementy, które zachodzą zawsze, jeżeli mówimy o tworzeniu nawyków. Pierwszy element to wskazówka, drugi to zwyczaj oraz trzeci to nagroda. I teraz wskazówka, na tym chciałbym się skupić, to element, który mówi nam o tym, kiedy mamy zacząć dane działanie. Więc jeżeli Ty postawisz sobie, albo położysz, bądź ktoś, Twoja partnerka, Twój partner położy na stole czekoladę, to prawdopodobnie będziesz bardziej skłonny tą czekoladę zjeść podczas na przykład wieczornego oglądania filmu bądź jakichkolwiek innych czynności, tylko dlatego, że ta czekolada będzie tam leżeć. Bo ta czekolada będzie dla Ciebie tą wskazówką, która będzie Ci mówić: hej, jest czekolada, nie chce Ci się iść do kuchni, aby przygotować sobie zdrowy posiłek, więc zajmij się czekoladą i ją zjedz. I bardzo prostym rozwiązaniem jest po prostu zatrzymanie się i rozejrzenie się dookoła. Co jest w Twoim otoczeniu? Zanotuj wszystkie rzeczy, które widzisz po prostu na wierzchu. Kiedy jesteś w domu, wiele ludzi próbuje pracować w domu, wielu ludzi ma jakieś domowe biura, wielu ludzi jest freelancerami i tak dalej, to bardzo często produktywność osób, które pracują w domu, drastycznie spada. Dlaczego? Ponieważ masz wiele wskazówek, które Ciebie rozpraszają, masz wiele dystraktorów, które musisz pokonać, a nie jesteś w stanie pokonać ich wszystkich, ponieważ nasza silna wola się wyczerpuje i nie jesteśmy w stanie w pełni skupić się tylko i wyłącznie na jednej rzeczy przez cały okres czasu. Być może będzie ci to wychodzić przez dzień, dwa, no ale później już będzie trudniej. Więc co trzeba zrobić? Trzeba wyjść z domu do biura, gdzie jest zupełnie inne otoczenie, albo trzeba tak zaprojektować otoczenie w swoim domu, żeby móc pracować. Nie będziesz pracować, jeżeli wiesz, że obok ciebie leży twój laptop, na którym jak tylko go otworzysz, masz gdzieś tam same gry komputerowe. Nie będziesz pracować produktywnie, jeżeli wiesz, że jest telewizor, obok niego PlayStation i myślisz sobie, o, to w przerwie pracy zagram sobie mecz FIFA. To w ten sposób nie będzie funkcjonować i to nie zadziała. Bardzo ważne jest otoczenie. Więc wypisz sobie teraz listę rzeczy, które masz dookoła siebie i zastanów się, czy to są rzeczy, które mają być akurat w tym pokoju i czy to są rzeczy, które Cię wspierają w Twoich nawykach. Ja bardzo często odwołuję się do takiego przykładu, być może też tak miałeś. Ja jak chodziłem do szkoły, byłem gdzieś tam młodszy, to moja mama, kiedy chciała mi przypomnieć o czymś ważnym, co muszę wziąć do szkoły, na przykład jakąś pracę albo na przykład, nie wiem, nawet kanapki czy obiad do szkoły i takie inne rzeczy, kładła mi zawsze na butach, bo wiedziała, że jeżeli położy mi to na butach, to ja wychodząc i tak się na te buty natknę i zabiorę to ze sobą do szkoły. Być może też tak miałeś, miałaś. W każdym razie chodzi o to, że w ten sposób zaprojektowane otoczenie sprawia, Że ja o wiele chętniej i bardziej będę wykonywać te czynności, które sprzyjają mojej produktywności. Więc pomyśl sobie o swoim biurze, pomyśl sobie o tym, co masz na biurku. Wyobraź sobie, że jeżeli masz okres, w którym na przykład chcesz bardzo dużo rzeczy sprzedać i sprzedajesz przez telefon, no to na biurku powinien u Ciebie leżeć telefon plus ewentualnie kartka z rozpiską, monitorowaniem postępów, ile telefonów zrobiłeś i nic więcej. Po co Ci laptop, po co Ci inne rzeczy? To nie jest potrzebne. Więc usuń to z biurka, więc kiedy już usiądziesz do tego biurka, to będziesz wiedział, będziesz wiedziała, co masz robić. I w ten sposób zaprojektowane otoczenie może nam pomóc w pewien sposób niektóre nawyki, można powiedzieć, wyeliminować. Chociaż to nie jest do końca dobre słowo, ponieważ stricte nie możemy tych nawyków wyeliminować, ale możemy zmniejszyć częstotliwość ich działania. Ale też w pewien sposób możemy zaprogramować swoją produktywność, czyli możemy sprawić, że będziemy bardziej produktywni. Jeżeli wokół Ciebie będą rzeczy, które chcesz robić, jeżeli na przykład będą leżały książki, które chcesz czytać, jeżeli na przykład będziesz otaczać się na przykład na Twoim pulpicie, może to jeszcze prostszy przykład, jeżeli na Twoim pulpicie będą tylko i wyłącznie rzeczy, które są potrzebne do pracy, a wszystkie inne będą schowane gdzieś dalej, no to będziesz prawdopodobnie z nich korzystać. Jeżeli na przykład otworzysz swój telefon i zobaczysz, że na telefonie masz pierwszą ikonkę Facebooka, to prawdopodobnie będziesz korzystać z Facebooka. Jeżeli tą ikonkę przestawisz gdzieś o wiele dalej, to o wiele więcej wysiłku będzie wymagało od Ciebie to, żeby w tą ikonkę Facebooka kliknąć. Więc tak naprawdę jest o wiele mniejsza szansa, że będziesz używać dalej tak samo często Facebooka jak wcześniej. Raczej będziesz używać go rzadziej, ponieważ już trudniej będzie Ci się do niego dostać. A bardzo ważnym elementem tak naprawdę w życiu człowieka jest komfort, czyli tak zwane popularne lenistwo. Nam się po prostu czegoś robić nie chce. I dlatego, że nam się nie chce, to w większości przypadków robimy tak, jak nam jest łatwiej. Więc jeżeli zaprojektujesz swoje otoczenie, żeby było Ci łatwiej pracować, a nie się rozpraszać. Jeżeli zaprojektujesz swoje otoczenie, żeby było Ci łatwiej schudnąć, a nie mieć dalej złe nawyki żywieniowe. Jeżeli zaprojektujesz swoje otoczenie, żeby było Ci łatwiej, nie wiem, realizować swoje plany, zrobić więcej pieniędzy, a nie i tutaj wpisz wszystko, czego nie chcesz, to tak naprawdę będzie Ci łatwiej. Więc pomyśl o tym, zrób to i pamiętaj, że to też nie jest jedyna recepta na sukces, że posłuchasz sobie tego wideo, pomyślisz sobie, ok, to ja teraz to zmienię i nagle będzie wszystko inaczej. To jest jedna z wielu rzeczy, ale pamiętaj, że tak jak człowiek nie jest tylko i wyłącznie sumą narządów, tylko jest czymś więcej, tak samo i jeżeli chodzi o produktywność, o szczęście, o spełnienie, o sukces, to to wszystko to jest coś więcej niż tylko suma małych rzeczy. Więc to jest bardzo ważne. Cóż, dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że to wideo było wartościowe. Skomentuj koniecznie, udostępnij, poleć innym, zostaw łapkę w górę i tymczasem, jeżeli interesuje Cię tematyka nawyków, to w tym momencie bardzo serdecznie zachęcam Cię do zakupu mojej książki Jak zmienić nawyki i wzmocnić silną wolę. Link będzie poniżej, na pewno znajdziesz. Pozdrawiam z uśmiechem, Michał Michalski.